Był nierówny chodnik.
Cześć Wam wszystkim, właśnie jesteśmy w sztolni najprawdopodobniej numer 1 w okolicach Wojcieszyc.
Prawa, lewa strona.
Pierwszy raz eksplorujemy tą sztolnię.
Wyżej lecimy dalej, zobaczcie, w normie tej wody tutaj dużo, dużo więcej.
Tu bardzo mało ludzi wchodzi, bo stan wody bardzo często jest bardzo wysoki.
Sami youtuberzy.
Na szczęście w tym momencie nie ma aż tak źle.
Informacji nie mamy żadnych do głębszych, więc idziemy sprawdzić.
Jesteśmy prawdopodobnie odwodniu. W związku z tym no, samo wejście jest
Jest nas dzisiaj cała czwóreczka.
bardziej możliwe.
Są Dawid, Kamil i Tomek z kanału Tu Nie Wchodź.
Patrząc na prawą stronę, próbuję sprawdzić. No nie, zdecydowanie jest pełno.
Ale musimy bardzo uważać, bo wody już jest prawie
Ja bym spróbował zaraz chłopaków jeszcze wyprzedzić.
do końca woderów.
Jeżeli jest taka opcja, żeby im nie filmować pleców.
Ja cię przepuszczę.
Okej, dziękuję.
Dobra, najprzejdzie.
Niestety musimy ustawić medium, musimy ustąpić trochę miejsca.
Ale cisza. Cisza totalna, spokój.
Na razie to tak wygląda, potem spróbuję coś jeszcze dograć.
Pięknie. Ja tu spróbuję przejść. Mam zapas?
No i tak, chłopaki poszli sobie dalej. Jesteśmy dalej w sztolni uranowej w Wojcieszycach. Tak jak wspominałem, sztolnia jest czasami i często nawet zalana bardzo wysoko, co widać po śladach stanu wody na ociosach. Jesteśmy tak naprawdę nie tak daleko od wejścia. Sztolnia naprawdę prezentuje się bardzo ładnie. Jest naprawdę śliczna. I podążamy dalej w głąb górotworu. Zobaczymy, co nas czeka dalej. Sztolnia jest, z tego co wiem, to na całej długości zalana. Pod koniec głównego ciągu jest zawał, który spiętrza wodę do jeszcze głębszego stanu. I podobno w tym miejscu sztolnia ma dalej kontynuację, ale stan wody pewnie nie pozwala przejść dalej. No ale to wszystko wyjdzie, jak to się mówi, w praniu. Idziemy dalej. Naprawdę jest klimacik. Naprawdę bardzo ładnie wygląda. Kolory i to wszystko to. Trochę zmniejszymy światło. Niestety niewiele tak widać. Musimy trochę bardziej ją poświetlić. Ktoś tu próbuje mnie oświetlać. Uważać pod nogi, bo jest dużo kamieni, jakichś materiałów luźnych, belek. Dobrze widzę, to chyba dochodzimy do pierwszego skrzyżowania.
Tak, to jest pierwsze takie skrzyżowanie. W lewo, w prawo i w lewo.
Tak co bądź woda jest ciepła.
Będziemy pewnie eksplorować od prawej strony. Jesteśmy na przodku, w prawej odnodze. Tutaj jest bardzo dziwne zjawisko. Wygląda to jak zasypany szyb. Tam ciężko jest w ogóle to pokazać, ale tam są luźne kamienie, a boki są jakby w takiej litej skale. Jakby było wszystko od góry zakorkowane. No nic, no. To jest temat odległy. Takich szybów odkopywać się nie da. Od tak sobie. Idziemy z powrotem do głównego ciągu. Woda jest zmącona.
Dzień dobry jeszcze.
Unosi się delikatny zapach siarkowodoru, co świadczy o tym, że w wodzie na pewno jest trochę drewna.
Tak, chodzi stary. Nie no, ojciec jeszcze nie taki stary, jeszcze daje radę.
Tutaj Alberciki chodzą, nagrywają też.
Siema ojciec. Od dzisiaj jest pseudonim dla niego.
Myślę, że nie obszedłeś wszystkiego.
Co?
Myślę, że nie obszedłeś wszystkiego.
Tam jeszcze udrożniłem troszeczkę, ale tam nie ma sensu, ze względu na to, że kończy się korytarz już.
To już nie kończysz. Tam jest to takie jedna ciekawostka, ale to zaraz.
A tam udrożniłem go trochę.
To chodźmy tu na ten boczny.
Ale jaka ciekawostka?
Co było?
A to się dowiesz za chwilę. No podobno.
No tam nie ma wejścia dalej.
Musi być. Gdzieś jest wejście.
No nie ma. Ale nie tam.
No to ja nie wiem gdzie. Trzeba szukać.
Lecimy tu. Korytarzykiem. Kolejny ładny korytarz. Dobra.
Teraz jesteśmy w lewej odnodze od głównego ciągu. Będziemy zbadać, jak ona się później tu zakończy. Korytarz się tutaj ciągnie dość daleko.
Bardzo ładnie. Tutaj tej wody było bardzo dużo. Tutaj wejścia do jaskini nie było. Tutaj z przodu. Zobaczymy sobie zobaczymy. I tutaj dziwne rzeczy.
Z tyłu gdzieś jeszcze kamień jest, ale tak to wygląda od drugiej strony. Tu jest trochę wody mniej, ale cały czas niestety mamy do połowy uda wodę.
Idziemy dalej. Zobaczymy, co tu się dzieje. No.
Koniec.
No dobrze, ja chcę dojść do końca, ja chcę to nagrać.
Tutaj nie ma tu żadnego sensu. Tak to wygląda z przodu. Chłopaki się przedzierają.
Tak, tutaj już jest twardy przodek, inaczej trochę niż w tamtym, jak byliśmy na torze.
Idziemy sami. Na pewno nie wlałem?
Tam wyglądało to jak na zasypany jakiś dzik. Tutaj ostatnie otwory jakieś strzałowe wydobywcze.
Uwaga.
I tutaj się kończy to wszystko litą skałą.
No, tak to ogólnie wygląda.
Czyli tutaj na pewno poszukiwania były zakończone.
Idziemy zobaczmy. Tu macie drugi materiał.
Dobra, wracamy do głównego ciągu. Tak, powoli docieramy do rozwidlenia, do głównego skrzyżowania, które w zasadzie zrobiliśmy najpierw dwie boczne odnogi i pójdziemy w kierunku przodka. Najbardziej niebezpieczne miejsca w sztolniach te skrzyżowania, rozwidlenia, najwięcej wybranej skały.
Udrożniłem troszeczkę, może tam woda będzie ściekała. Znaczy nie może, na pewno będzie ściekała.
Okej, idziemy głównym ciągiem.
Natomiast nie chce mi się tam chyba... O, dobra, jest niedaleko, to zejdziemy zobaczymy.
Chyba nie ma tak dużo wody.
Właśnie chciałem, tu teraz uważaj. Nie pójdziemy w takim razie. Ekipa z Jeepa. Wody tutaj jest bardzo przyzwoicie. Jeżeli nawet niewiele.
Tak, tu już wody jest mniej.
Bo to wygląda jak glinianka tak naprawdę. Zobaczymy. Co tam Arturo wymyślił? Jego zdaniem jest ciąg dalszy.
Co Nie wiem, no ja
Moim zdaniem nie ma.
miałem informację.
Zakładu nie robiliśmy.
Jeju, Tomek.
Wlałem?
Chyba tak.
Troszkę wlałem. Kurde.
Coś wywołało awarię tutaj, ale wszyscy cali zdrowi.
Tak. Polałem, no.
Trzeba uważać, bo kamienie w wodzie są.
O! No to grubo.
A?
A,
Ja ci mówię, to jest start.
no.
Co jest?
To jest start.
Nie, no przyszedłem.
Chcemy jeszcze nagrać końcowe partie nowo odkrytej sztolni. Tutaj jest taki wodospad. No to pięknie woda wypływa. I tam wygląda na to, że jest przodek, to jest takie jeziorko. O. Jest to blisko Sinic, z tego co wiem. Było to bardzo widać, teraz już jest woda trochę zmęczona. A, jest to wygląda.
O. Teraz można się przedostać do przodu i wracać pomału w stronę wyjścia. Staram się to nagrać szybko. Są takie miejsca, gdzie można wywinąć takiego orła. Przed chwilą kolega się skąpał. Udał się do wyjścia. A woda w woderach to jest tragedia po prostu w takiej sytuacji. Zwłaszcza, że na dworze jest w okolicach zera, czy tam może 2 czy 3 stopnie na plusie. Tutaj nie jest tak zimno, bo dajmy na to tam 10 stopni, ale już na zewnątrz odczuwa się momentalnie taki chłód. No, ta woda też jest zimna w środku. No my kierujemy się w stronę wyjścia. Sztolnia może nie jest jakaś duża. O, właśnie, tak trzeba uważać. Niestety ta woda jest zmącona i nie widać, co jest w środku. Wracamy do tego skrzyżowania, w którym byliśmy.
No już tej wody nie słychać.
Tłumi wszystko. I tutaj idziemy sobie dalej w kierunku wyjścia. Tamto światło, które widać przed nami, to już jest wejście, a równocześnie i wyjście ze sztolni. Sztolnia dość fajna, aczkolwiek niestabilne jest to podłoże tu, ciężko się chodzi. Są liczne zagłębienia i można naprawdę wpaść dość głęboko. Więc nie polecam nikomu samotnej eksploracji w takich miejscach. Może się to skończyć naprawdę przykrą jakąś konsekwencją w najlepszym przypadku. Musicie wiedzieć, że nabierając wody w spodniobuty, które są praktycznie pod pachy, przy jakimś dużym zagłębieniu to jest bardzo ciężko wyjść, a wykaraskać się z tych butów to nie jest to takie szybciutkie. Tam gdzieś chłopaki jeszcze z tyłu zostali, już pomału też zmierzają w kierunku wyjścia.
Tylko widać jakieś światełka, tylko widać. I tutaj przy wyjściu niestety ten poziom wody już coraz, coraz większy. Nie wiem, czy się uda zrobić jakiś rzut na moje spodnie obutu. Co tam będzie widać? Jest to takie trochę ciężkie, ale no wody jest pod brzuch, także idziemy. Dziwne jakieś zapachy tutaj się unoszą, aczkolwiek miernik gazów, detektor, wiadomo, o co chodzi, nie pokazywał jakichś tam podwyższonych wartości. Troszkę spadł tlen w jednym miejscu, ale to w bocznej odnodze, a tak ogólnie parametry wszystko jest w normie, także tak, teraz na chwilę się odwrócimy, zobaczymy, jak tam chłopaki sobie.
Nie świeć mi po oczach.
Nie świecę. Idziemy dalej. Tak, światła w ciemnościach, które są z latarek, po prostu oślepiają strasznie. No. To już jest coraz głębiej właśnie. Te ostatnie partie, ostatnie metry, to już jest naprawdę wody sporo. Aczkolwiek ten poziom nie jest jakiś straszny, bo mówię, tutaj często aż pod sam strop jest woda i nie ma w zasadzie możliwości wejścia do tej sztolni, bo jest wody ponad 2 metry, także przejść się niestety nie da. Możecie sobie teraz zobaczyć, ile już jest wody. Już mi zostało naprawdę niewiele, ale skoro weszliśmy, to i wyjdziemy. To najważniejsze, żeby się nie potknąć na jakichś kamieniach, które leżą w wodzie. Zostali chłopaki. No i tutaj ostatnie 6 metrów to już jest tak naprawdę dość głęboko. Trzeba uważać. Są takie zagłębienia.
O, już naprawdę można wpaść i to po szyję z lewej strony. No dobra. To by było wszystko z całej tej sztolni. Tutaj jest zrobiona nawet taka rura, która odwadnia i ta woda uchodzi z tej sztolni, dlatego jest szansa, że nie będzie tak aż dużo jej następnym razem.